Szukanie pretekstu, żeby zwalczać jedyne liczące się medium opozycyjne w Polsce. No a pretekst, z którego próbuje się skorzystać, no to pretekst to taki naiwny. Wszyscy mamy w głowie trochę rozumu i wiemy, że Tomasz Sakiewicz mówił o sytuacji tej, o której mówił także sędzia Łubowski, o kroczącej dyktaturze w Polsce.
Nie po raz pierwszy politycy chcą ukarać Tomasza Sakiewicza za komentarz publicystyczny.
Oni rzeczywiście w panice potrafią niszczyć. Oni potrafią w strachu atakować, potrafią wsadzać ludzi do więzień. No to ich od tych pozostałych zupełnie serio dyktatorów, bo oni są taką dyktaturką, tekturową dyktaturką.
Dotyczy tego, czy rząd bierze pod kontrolę demokratyczną dyskusję.
Dzisiaj, jeśli jest się przedstawicielem rządu Donalda Tuska, można bezkarnie atakować dziennikarzy, którzy patrzą władzy na ręce, którzy interesują się podejmowanymi decyzjami, a raczej okolicznościami czy kulisami, w jakich one są podejmowane.